Poseł Ziejewski.
Głupot
Panie Przewodniczący, panie premierze, mam konkretne pytanie do pana premiera. Ten fundusz, który rząd ma w tej chwili stworzyć, to jest 100 milionów złotych. 2 tygodnie temu na południu Polski upadł zakład produkujący drób, Resdrob w Rzeszowie. Zobowiązania do rolników to jest 170-200 milionów. Jeden zakład, 170-200 milionów. Rolnicy pytają się w tym momencie, jak będzie wyglądała spłata i zabezpieczenie należności, jeżeli w budżecie zabezpieczymy tylko 100 milionów złotych. Panie premierze, wczoraj do późnych godzin nocnych dyskutowaliście na temat tych wszystkich punktów porozumień. Jeżeli rząd polski nie przyblokuje granicy w imporcie ukraińskiego mięsa drobiowego, to zakłady, które ubijają tygodniowo 170-200 tysięcy sztuk, będą padać co tydzień. Czy co rząd, co pan premier widzi w tym temacie, żeby polskie zakłady, rodzinne zakłady, które ubijają do 200 tysięcy sztuk drobiu tygodniowo, przeżyły na rynku, bo na dzień dzisiejszy rentowność tych zakładów jest poniżej zera, panie premierze. Miałem tyle informacji z województwa warmińsko-mazurskiego, z kujawskiego i ościennych województw, że produkcja dzisiaj jest na debecie. I dlatego, jeżeli nie powstrzymamy ukraińskiego importu drobiu, to kolejne zakłady będą upadały. Kolejne zakłady. Chciałbym powiedzieć, że na Kujawach jest taka grupa Ziarno, która się toczy proces odzyskiwania pieniędzy już kilka lat. Kilka lat rolnicy nie mogą odzyskać pieniędzy. Spółdzielnia mleczarska Rypin upadła i niestety rolnicy odzyskali śladowe ilości należnych im pieniędzy. W styczniu tego roku upadła OSM Prudnik w Opolskim. I jakie są zobowiązania tej mleczarni? Tych zobowiązań i firm, które bankrutują dzisiaj na rynku polskim, jest bardzo dużo. Dlatego my musimy podejść do tego tematu bardzo odpowiedzialnie, wprowadzając tą ustawę, bo te 100 milionów, które pan zaproponował w ustawie z budżetu, ewentualnie 160 ze zbiórek rolników, bo podpowiedzmy sobie na pytanie, rolnicy, jeżeli płacą na fundusz promocji 0,1% odstawionego mięsa i teraz będziemy im dokładać 0,25, to w sumie będą płacili 0,35%.
0,35%. Dlatego chciałbym poznać stanowisko rządu w tej sprawie, co w przypadku rozdrobu z Rzeszowa 170-200 milionów. Bo powiem tak, panie premierze, potężne zakłady drobiarskie, nasze, polskie, prywatne, sprowadzają ten drób w takich ilościach, który te mięso nie ma certyfikatu. Nie ma certyfikatu, jest mieszane z naszym mięsem i wysyłane na zachód po obniżonych cenach. Rolnicy dzisiaj, spadek mięsa, cen mięsa jest bardzo radykalny, o 30-40 groszy, to jest tydzień do tygodnia. 30-40 groszy tydzień do tygodnia. Jeżeli popatrzyliśmy wczoraj na rolników, na producentów zbóż, kukurydzy, rzepaku, to dzisiaj kolejną grupą to są producenci mięsa i którzy stoją przed dylematem, że nie podołają problemów, jakie sprowadza wolny handel z Ukrainą. Jeżeli takie przyjęliśmy potężną empatię do rządu z Ukrainy, chcemy Ukrainie pomóc, to niech tą solidarnością okaże się 27 krajów unijnych. A jeżeli mówimy, wczoraj panowie rozmawialiście, jeżeli z Ukrainy wchodzi 2,6 miliona rzepaku dla całej Unii, a milion zostaje w Polsce. 2,6 Ukraina najwięcej, bo wyprzedziła Australię, która 1,7 miliona, wyprzedziła Kanadę i w tym momencie milion ton rzepaku zostaje w Polsce. To jak polscy rolnicy mają konkurować z Unią Europejską? Dalsza taka polityka rządu, że my będziemy przyjmować bez tego, że te samochody są plombowane, wysyłane w porcie na dalej do krajów afrykańskich czy krajów arabskich, spowoduje to, że polscy rolnicy dalej będą upadać. Dalej będą upadać, jeżeli my nie wstrzymamy importu zbóż, kukurydzy, rzepaku z Ukrainy. A teraz na dokładkę dochodzi mięso drobiowe. Zakłady, panie premierze, drobiowe tego nie wytrzymają i w najbliższym czasie będziemy obserwować upadek zakładów drobiowych. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Kto z Państwa